Witajcie serdecznie. Dziś chciałabym podzielić się z Wami swoimi y, pierwszymi wrażeniami, w zasadzie drugimi, bo talię otworzyłam wczoraj, ale jeszcze nie, y, nie zdążyłam się z nią y, w wystarczający sposób zapoznać. W każdym razie są to początkowe wrażenia z mojego odbioru y, talii Starchild Tarot. Y, to jest akurat wydanie francuskie. Y, te talie y, poszukiwałam od jakiegoś czasu już. Nawet nabyłam, nabyłam podręcznik też autorstwa Daniel Noel, podobnie jak talia, to parę lat temu. Także tę talię zawsze chciałam tak naprawdę mieć, odkąd tylko się pojawiła. Chciałabym zwrócić przede wszystkim uwagę na to, jak ona jest estetycznie wydana. To jest po prostu mistrzostwo świata. Począwszy od tego głównego pudełeczka, które ma takie tutaj magnetyczne zamknięcie. Otwieramy. Tak, mamy tutaj książkę. Ona jest w języku francuskim, ale tak jak mówię, nie przeszkadza mi to, ponieważ mam podręcznik, który jest przełożony na język polski, autorki Talii. Także mi to zupełnie nie będzie przeszkadzało. I co? I w pudełeczku mamy drugie pudełeczko. <laughs> A tutaj już też się przyjrzałam, jak wyciągniemy, wyciągniemy tę wkładkę, to mamy, proszę bardzo, obrazek. Obrazek, jeden z obrazów na, na jed-, z jednej z kart. Tak? Także przepiękne wykończenie. Dbałość o każdy szczegół, można powiedzieć. Spróbuję to tutaj schować z powrotem. Więc to jest to duże pudełko. Tutaj mamy to powiedzmy główne, tak? Pudełeczko to mniejsze, to w którym talia będzie u mnie sobie mieszkać. Ono jest takie bardzo, bardzo solidne i to samo. Popatrzcie, w środku mamy tutaj cytat w języku francuskim i również jeden z obrazków, które widnieją na kartach. Wyciągamy karty i tutaj mamy podobną sprawę. Patrzcie. No przepiękne. Pudełko jest naprawdę, estetyka jest, jest na najwyższym, najwyższym poziomie. Naprawdę, to jest solidna, solidna robota. No i same karty są przede wszystkim, co, na co zwróciłam uwagę, bardzo grube. One są naprawdę solidne.
To nie są cieniutkie karty, zresztą widać, widać po grubości. To jest talia, która liczy siedemdziesiąt dziewięć kart, bo mamy tutaj jedną dodatkową kartę, więc tak naprawdę tylko o jedna więcej niż standardowy tarot, a jest naprawdę znacząca różnica. Nie będę teraz szukać dla porównania innej talii, ale, ale naprawdę jest, jest, to widać. To są takie kartoniki. I no, myślę, że dzięki temu ta talia będzie po prostu trwalsza. Tak szybciutko przejrzymy karty. Ja tutaj przygotowałam sobie nie bez kozery kwarc różowy i ametyst, ponieważ z tymi kolorami mi się ta talia kojarzy. To są właśnie takie fiolety, róże, pastele, no przepiękne. Zresztą sami zobaczycie, tak powolutku, powolutku, w zasadzie szybko chciałabym pokazać każdą z kart. Tu mamy głupca, który nazwany jest gwiezdnym ziarnem, zdaje się. Tak. Mag, arcykapłanka, cesarzowa. Jest to talia bardzo kobieca. Jest tutaj bardzo dużo kobiet, w zasadzie tylko chyba e, królowie są e, na, na kartach e, króli, e, królów. <laughs> Przedstawiani są mężczyźni, bo nawet karta cesarza mamy tutaj, proszę bardzo, lwa. To jest lew czy tygrys? Tygrys chyba. <laughs> Dobrze. E, Arcykapłan też jest kobietą. Karta kochanków, przepiękny rydwan. Sprawiedliwość bardziej po mojemu, bardziej po staremu, na pozycji ósmej niż na jedenastej. Tutaj mamy pustelnika, koło fortuny, siła. Tutaj jest na pewno lew, nie ma, nie ma tutaj już wątpliwości. Tak. Tutaj mamy wisielca, śmierć. Karty niektóre mają takie charakterystyczne dla, dla powiedzmy Ridera Waite'a przedstawienia, ale nie wszystkie. Dużo, dużo jest kart takich bardzo, bardzo w inny sposób przedstawiający, przedstawiający archetypy czy, czy, czy jakieś energie związane z, z daną kartą. Tutaj mamy akurat umiarkowanie. Tutaj mamy diabła, który się nazywa opresją. Hmm, wieża. To akurat mamy całkiem standardowe przedstawienie. Tak, gwiazda, księżyc, słońce, hmm, sąd. Tutaj mamy kartę świata, wszechświata, uniwers. Bardzo ładna. Tak, i to jest ta karta dodatkowa, Kroniki Akaszy.
As, buław, dwójeczka, trójka, czwórka buław, piątka. Jak widzimy, nie ma tutaj przedstawionej walki. Są tu gdzieś jakieś przeszkody, prawdopodobnie zaznaczone, natomiast sama poza osoby taka bardziej medytacyjna, czyli inaczej przedstawiona jak na przykład w, na kartach Ridera Waite'a. Hmm? Szóstka buław, siódemka, też bardzo ładna, ósemka, dziewiątka, dziesiątka, paź. Tak, mamy tutaj kobietę przedstawioną, paź buław. Hmm. Rycerza mamy tutaj, mężczyznę. Królowa buław, bardzo eteryczna, yy, akurat nie, nie z kotem, a, a z wilkiem. Piękna karta. Też inna niż, yy, niż na większości kart. Przedstawiona królowa, królowa buław najczęściej z rudymi włosami. Tak, taka ognista, a ta jest taka właśnie bardziej eteryczna blondynka. Co ciekawe, tutaj mamy niebo w czarno-białych kolorach. Trzeba będzie przeczytać, co w książce na ten temat piszą, pisze autorka. Król buław, as kielichów, tak, dwójeczka, trójka. One są takie karty, to są karty takie marzycielskie, takie właśnie ulotne. Myślę, że do takiego intuicyjnego czytania jak najbardziej. Czwórka. To jest chyba kot syjamski piękny. Tak. Piątka kielichów. Szóstka. Siódemka. I ósemka. Dziewiątka. Dziesiątka. Paź, również kobieta. A tutaj mamy rycerza jako kobietę przedstawioną. Przedstawionego. Hmm. Królowa kielichów, też z drapieżnym kotem. I król. Ja tak wczoraj się przypatrzyłam na szybko, ile tutaj jest ruchu, ile tutaj jest zawirowań. Nie dość, że mamy wodospady, to jeszcze ta woda tak jakby wrzała, gotowała się. On w tym wszystkim stoi, ten król w takiej równowadze. No bardzo piękne y, ujęcie tej energii. As mieczy. Tu mamy dwójeczkę, dosyć taką standardową. Jakiś wybór, rozdroże. Hmm. Księżyc w formie jakiegoś tatuażu. Tu mamy też księżyc. W ogóle inne planety.
Taka, taka kosmiczna, kosmiczna talia, tak? Star Child. <laughs> E, trójka mieczy, czwórka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka, dziewiątka, dziesiątka, też niestandardowa. Mamy tutaj jakiś wzór, mandale, tak, i, i, i okręgi, cały, cały, cały yy, taki kalejdoskop może. Mi się to bardziej kojarzy właśnie z cyklami, które się kończą, bo okrąg to, to cykl, tak? Tutaj mamy całą masę tych różnych cykli, które są zamknięte w jakimś większym. Bardzo ciekawe. Tak, tutaj mamy pazia mieczy, rycerza, który jest kobietą, tak, królową, z czarną panterą tym razem i króla. I mamy asa denarów. Tutaj są to kryształy. Dwójkę, trójkę. Mamy dwie postaci, w sensie jest kobieta, jest, jest drapieżny kot i mamy, ale mamy tutaj trójkę za, przedstawioną w postaci takich trzech jakby planet na jakimś okręgu, które się poruszają. Też bardzo ciekawe. Czwórka, piątka. Tutaj dopatrzyłam się wizerunku kota, a tutaj, tutaj chyba tygrysa. Jakiegoś drapieżnego kota w każdym bądź razie, a tutaj już nie, nie widzę, <laughs> co tam dalej jest. Szóstka, siódemka denarów, ósemka, dziewiątka, dziesiątka. Bardzo ciekawe, tak jak drzewo życia wygląda, tylko troszeczkę, troszeczkę w innej formie, ale mamy tutaj jakiś, jakiś schemat, jakąś, jakąś siatkę powiązań niewątpliwie. Paź denarów, również kobieta. Tak, tutaj mamy rycerza, mężczyzna tym razem. Królowa denarów z tygrysem i król. Tutaj mamy symbol nieskończoności. Przynajmniej ja tak, ja tak to odczytuję. To są, to jest całość. Tak, solidna taka ilość tych kart, w sensie grubość. Tutaj mamy rewers też bardzo piękny, w kolorach takich pastelowych, właśnie różowo, fioletowo, błękitnych. Przepiękne kolory.
Także ja będę tą, tę talię, o, na pewno będę malować, malować brzegi. Jeszcze zastanawiam się, na jaki kolor, no na pewno będzie to jakiś pastelowy, taki delikatny fiolet, róż, coś, coś w tym stylu. I będę się zapoznawać z tą talią, chociaż przyznam szczerze, że już troszeczkę ją troszeczkę poznałam dzięki właśnie książce. Bardzo polecam. Ona jest niedroga. Księga Tarota Danielle Noel. To jest pozycja, która oparta jest na tej talii. Tak, teraz może przejdziemy tutaj po tych wstępach. Opisane mamy tutaj kolory, w sensie kolory dwory kart, tak, arkana małe, karty dworskie, arkana wielkie. I ona wygląda tak, że właśnie mamy przedstawioną, jest obrazek, nazwa karty, słowa klucze, gwiezdne ziarno. Ja może pokażę na szybciutko. Tak, to jest właśnie ta karta. Mamy opisaną kartę, jak wygląda, co, obrazek na karcie, tak? Czyli to jest tak jakby dedykowana ta część tylko, tylko tej talii. Następnie mamy przesłanie, czyli ogólne już przesłanie <clears throat> karty głupca, już z jakiejkolwiek talii byśmy nie korzystali, pytania, takie, nad którymi warto się pochylić, i znaczenie w pozycji odwróconej. Także bardzo, bardzo serdecznie polecam, nawet jeżeli nie macie, ja nie miałam przez dłuższy czas, w sensie używałam tej książki bez, mm, mam zakładkę, bez, bez talii i, i świetnie, świetnie się sprawdza do, także do innych, do innych kart. Także polecam, polecam serdecznie. Mamy jeszcze tutaj na koniec rozkłady. Tak to wygląda. Tak więc dziękuję, dziękuję Wam za uwagę. No i cóż, i polecam, polecam tę wyjątkową talię.